Dzień dobry. Laminacja. Z czym kojarzy się Tobie ten termin? Mnie, przyznam, do niedawna kojarzył się głównie z zabezpieczaniem dokumentów za pomocą folii przed uszkodzeniem czy zniszczeniem. Mówię do niedawna, ponieważ odkąd pojawił się produkt do biolaminacji włosów od tiande, moja wiedza na ten temat się znacznie rozszerzyła. Wiem, że większość z Was korzysta z zabiegu w salonie fryzjerskim polegającym na zabezpieczeniu włosa pod terminem laminacja. Wiele osób też korzysta z zabiegów takich domowych robionych na bazie żelatyny i to też może być dość skuteczny sposób. Nie wszystkich jednak stać na dość drogi zabieg w salonie kosmetycznym i nie każdemu jest w stanie salon zapodać odpowiedni termin, żeby z takiego zabiegu odnawiającego włosy i zabezpieczającego włosy przed czynnikami zewnętrznymi i nie tylko skorzystać. Ja mam propozycję biolaminacji za pomocą odżywki z linii FreshClick od tiande. Dlaczego biolaminacja? Dlatego, że ta odżywka, kondycjoner do włosów, jest wzbogacony o aminokwasy z białka kukurydzianego. Jest to metionina, lizyna i treonina. Metionina zawiera siarkę będącą niezbędnym składnikiem białka strukturalnego keratyny, czyli podstawowego białka budulcowego włosa. Jeżeli chodzi o lizynę, może ona powstrzymywać wypadanie włosów, sprawdza się również przy łysieniu androgennym. No i trzeci aminokwas, bardzo ważny, odżywia włosy i działa antystatycznie. Odżywka ta jest oparta w zasadzie na tych dwóch kompleksach, czyli na kompleksie z aminokwasów i kompleksie wygładzającym włosy. Co daje taka odżywka i jak ułatwia przeprowadzenie zabiegu dającego efekt natychmiastowy w warunkach domowych? Przede wszystkim ułatwia rozczesanie włosów, tak suchych, jak i mokrych. Doskonale działa na puszące się włosy. Działa antystatycznie, czyli włosy się nie elektryzują. Świetnie zmiękcza, a zmiękcza i nawilża dzięki dodatkowi mocznika do tej odżywki. Ponadto nadaje się do włosów kręconych, długich, krótkich, farbowanych i przy włosach farbowanych wydłuża trwałość farby, czyli zapobiega jej szybkiemu wypłukiwaniu. Także do włosów trudnych do rozczesania, tak po umyciu, jak i przesuszonych. No i co najfajniejsze, daje efekt włosów pogrubionych. Optycznie wydaje się, że jest ich więcej. Jeżeli chodzi o kompleks ten kondycjonujący włosy, przede wszystkim ulega biodegradacji w 100%, jest bez GMO i pochodzi z lokalnych surowców odnawialnych. Odżywka przepięknie pachnie, a jest to między innymi uzyskane dzięki dodatkowi terpenu, który nadaje jej przyjemny zapach. Terpen ten naturalnie występuje w drożdżach. Występuje też, jako ciekawostkę powiem, w zapachach Coco Chanel. Jeżeli lubisz ten zapach albo zapachy z tej linii, to myślę, że również zapach tej odżywki się Tobie spodoba. Efekt utrzymuje się do następnego mycia włosów. Tak jak wspomniałam wcześniej, jest natychmiastowy. Właśnie jestem po biolaminacji włosów tym produktem i powiem tak, włosy naturalnie się skręcają, przestały się puszyć, doskonale się układają, są miękkie i co najważniejsze, mają na sobie ochronę przed czynnikami zewnętrznymi, czyli przed wiatrem, różnicami temperatur, przesuszeniem na skutek włączonego już ogrzewania i tego wszystkiego, co nie sprzyja ich właściwej kondycji. Włosy są świecące, tak jak powiedziałam, świetnie się układają, są miękkie, bardzo miłe w dotyku i co najważniejsze, nie elektryzują się, nie puszą, a z tym mam zwykle problem i dlatego najczęściej związuję je w ścisły koczek. Więc jeżeli takie problemy, nawet nie problemy, tylko przeszkadza Ci to przy Twoich włosach, chcesz je zdyscyplinować, nadać im zdrowy, ładny wygląd i sprawić, żeby wyglądało, że ich jest znacznie więcej, bo biolaminacja właśnie sprawia, że włos jest grubszy, to sięgnij po to rozwiązanie. Nie musisz bawić się w rozwiązania typu domowego, jak wcześniej powiedziałam, opartego na żelatynie. Ułatwisz sobie, zabieg jest naprawdę prosty. Po umyciu na przesuszone ręcznikiem włosy nakładamy warstwami na całej długości właśnie tą odżywkę. Utrzymujemy ją od 5 do powiedzmy 10 minut i spłukujemy. Suszymy naturalnie, jeżeli włosy mają skręt i chcemy go zachować. Jeżeli włosy chcemy wyprostować, no to stosujemy odpowiednie zabiegi, które mają ten efekt nam uzyskać. Polecam proste rozwiązanie, rozwiązanie bio i bardzo przyjemne, jeżeli chodzi o efekt końcowy.